A informacja konkretna? Byłem w Limone, Garda nigdy nie słyszałem ani nie widziałem, bo zgaduję, że gdzieś tu, a nie obok Sirmone. Będąc w północnej części jeziora Garda, na przykład w miejscowości Riva del Garda, jadąc na północ trzy kilometry w kierunku miejscowości Tenno trafisz na Weronę. Radzę Ci przyjechać na otwarcie atrakcji, bo przy wodospadach jest tak mały parking, że chyba parkują tam tylko pracownicy. W zasadzie sto metrów dalej jest płatny miejski parking, ale na wolne miejsca nie masz co liczyć. A że Polak potrafi i zna Włochy, to wie, że przy każdym kościele jest sporo darmowego miejsca do parkowania. Tak zrobiłem i ja, tylko z szacunkiem do okolicznych mieszkańców, którzy tam parkują. W podziękowaniu za takie zachowanie poczęstowali mnie czereśniami ze swojego ogrodu. Do wodospadu masz jakieś pięćset metrów, które przejdziesz wygodnym chodnikiem. Jeżeli już w tym momencie poczujesz się głodny i spragniony, to możesz skorzystać z baru znajdującego się przy wejściu. Wejście, co logiczne w tej sytuacji, jest płatne niecałe trzydzieści złotych. Dodatkowo wybór, który należy do Ciebie, możesz sobie zakupić płaszcz chroniący od wody. W upalne dni jest to zbędna rzecz, ale w zimne i pochmurne bardzo przydatna. Zapomniałem jeszcze dodać, że śmiało możesz postawić mi kawę.